Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Kuchni Księcia Warcisława. E, Dzisiaj dla Państwa wraz z Klaudią chcieliśmy zaprezentować koktajl troszeczkę inny. To koktajl truskawkowy, ale z ogórkiem, pietruszką, z miętą. No i dodatkowo troszeczkę dodamy ricotty. Takie znowuż nietypowe połączenie, ale smak bardzo orzeźwiający, bardzo przyjemny. Mów, Klaudia, co potrzebujemy?
Potrzebujemy truskawki, pietruszkę, ogórka, miętę do dekoracji, jogurt naturalny, cukier i ricottę.
Ricotty. Teraz tak, jeżeli o truskawkach. Jest w międzyczasie już zaczniemy sobie przygotowywać, czyli tak, ty łapiesz się za truskawki, dobra, za szypułkowanie. I to jest tak, jeden z elementów bardzo ważnych. My truskawki wcześniej umyliśmy. Nie powinno się myć i od razu właśnie szypułkować, ze względu na to, że tracimy składniki odżywcze. Dlatego myjemy i dopiero wtedy, jeżeli chodzi o yy, szypułkowanie. Dobra, a ja skroję ogórka. Jedną z fajnych takich truskawek, które u nas... Yy, czekaj, przecież zapomniałem, tutaj możemy od razu. Yy, jednym z takich fajnych truskawek, który jest jako yy, z oznakowaniem, jako, chron jako yy, chroniona nazwa geograficzna, mamy truskawki kaszubskie. Są to jedne z takich bardzo smacznych, bardzo dobrych yy, truskawek, które, no, można powiedzieć, znane są na całym świecie. I Unia Europejska poprzez właśnie ministerstwo nadała im właśnie oznakowanie. Dobra, ja ogórka od razu dodam. Ogórka dodałem, znaczy skroimy troszeczkę, ze względu na to, żeby wygodniej nam się wszystko miksowało. Dobrze. Fajna, szybka potrawa, orzeźwiająca, ciekawa, co za tym idzie. Mamy trochę witamin dodanych. No ogórek trochę nam ich zabierze, tej witaminy C, ze względu na askorbinazę, czyli enzym niszczący witaminę C, ale, ale czego się nie robi dla smaku.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, tutaj troszeczkę skroję ją.
To już tutaj może wleję jogurt.
Tak, można dodać już jogurt, proszę.
Dobra, dziękuję.
Mm. Pietruszka z truskawką, też bardzo fajne połączenie. Koperek mi akurat osobiście nie podchodzi, jeżeli chodzi tak jakbyśmy z truskawką mieli, bo znowu z ogórkiem bardzo dobrze, dobrze się łączą, komponują. Dobra. No i co? I prawda jest taka, że będziemy miksować.
No to...
Ewentualnie, ty lubisz też na słodko?
No, można powiedzieć, że tak.
No to, to syp!
<laughs> Dosypać?
To syp cukier, tak.
Dużo?
<laughs> Ja już się dostosuję.
Dobra, żeby nie było.
Dobra.
<laughs>
No to trzymaj. Patrz, się zaplątał. I co teraz? Trzymaj. Miksuj.
Do środka. Włóż. O, i teraz. I góra, dół, niech się, niech się wszystko zmiesza jak trzeba. Tutaj zamiast jogurtu można dodać troszeczkę kefiru. E, można dodać gęstszy jogurt, czyli jogurt bałkański. E, mleko kwaśne też bardzo fajnie będzie pasowało. Co, zepsułaś?
Nie!
Dobrze. Jak? Okej, dobra.
Dobra.
Dobra, połóż tutaj na deskę. Hop. To już zaraz powycieramy. Dobra, pozabierajmy to, co nam niepotrzebne. Weź ręcznik papierowy, ja to wezmę i weź poprzecieraj. Dobrze, to mamy zmiksowane i zaraz przelewamy. Mówię, jak tam Klaudia w ogóle wakacje. Już połowa minęła.
<laughs> No, masakra.
No, co, zaraz, zaraz znowu się widzimy.
No dokładnie.
O, będzie rzeźnia.
<laughs> Proszę pana.
<laughs> Dobra, dodamy.
A pan ma jakieś plany na wakacje?
Ja? O, dziewczyno.
<laughs>
Jeszcze mi co zostało? Trochę pracy. <laughs>
Rozumiem.
No już, już byłem, no. Trochę w górach, trochę nad morzem.
Ile listków wziąć?
Ja zazwyczaj robię tak, hop. A to, to ja pamiętam, jak moje dziecko zazwyczaj mówiło, jak na balkonie sobie sadziliśmy miętę, że idzie po gumę. Chcesz?
<laughs> Dziękuję.
Łychy w dłoń.
I próbujemy.
I co? Jak ogórek z truskawką.
Dobra.
Także, także zapraszamy do przygotowania szybkiego, prostego koktajlu i widzimy się w kolejnym odcinku.
Naprawdę, wow.
Do widzenia.
Do widzenia.